Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Już jest około miesiąc, jak zegarek Samsung Gear S dwa Classic używam. Czas, by podzielić się z Wami kilkoma spostrzeżeniami, wadami, zaletami, jakie odkryłem używając właśnie tego zegarka. Może zacznę od wad, czy jakiekolwiek są. Po pierwsze, wygląda bardzo dobrze, więc, e, wizualnie ciężko tutaj odnaleźć jakieś wady. Tak wygląda zegarek po około miesiącu użytkowania niemal codziennie i powiem Wam szczerze, że specjalnie, e, żeby do tego przy-, filmu się przygotować, zegarek był razem ze mną podczas może dwudziestu pryszniców, e, około czterdziestu do pięćdziesięciu myć rąk i może trzy do pięciu dni zegarek nie był na mojej dłoni, bo po prostu go zapomniałem ubrać na przykład po nocy. Ale w większości używałem go dwadzieścia cztery godziny na dobę i tak on się prezentuje. W międzyczasie, jak już mieliście okazję na kanale zauważyć, zainstalowałem tutaj szkło hartowane, elastyczne, e, od trzy M K, a tak na wszelki wypadek. Testuję je przy okazji, no i powiem Wam, rewelacja. Ale dobra, skupmy się na samym zegarku. Tak wygląda ten zegarek przy codziennym używaniu. Jakie są jego minusy? Ja bardzo dużo piszę na klawiaturze komputera, głównie laptopa, e, czyli te dłonie leżą na obudowie laptopa. Można powiedzieć, że w delikatny sposób przeszkadza mi wysokość tego paska. Po prostu często ociera, tak jakby o, jakby to powiedzieć, jak trzymamy tak dłonie na laptopie, no to tak trochę denerwuje, jest jakby za wysoki. Może to takie przewrażliwienie, bo zwykle zegarka nie używam. Nie używałem, o, to trzeba zaznaczyć. Ale to jest chyba jedyny taki minus, który mnie denerwował na samym początku. Teraz już się przyzwyczaiłem, po prostu ręce jakby inaczej się układają. E, kolejnym minusem tego urządzenia jest to, że bateria nie trzyma na przykład dwa tygodnie, albo przynajmniej tydzień, e, podczas gdy mamy uruchomione wszystkie interfejsy, tam Bluetooth, Wi-Fi, choćby nawet sam Bluetooth, e, w połączeniu ze smartfonem. Jeszcze jednym minusem tego urządzenia jest w stosunku do S-ki, czyli jedynki Gear S, brak G P S-a akurat w tym urządzeniu. Brakuje też slotu karty nano SIM. Może nie są to braki szczególne, jednakże, e, testując, e, Gear S, czyli pierwszą wersję, oczywiście większą, Zauważyłem, że to są cholerne zalety tego urządzenia, ponieważ naprawdę mogłem, może nie wielokrotnie, ale często, po prostu smartfona zostawić kompletnie w domu. Mimo że kiepsko może wyglądało to, żeby rozmawiać przez tamtego smartwatcha. Oczywiście można było połączyć sobie zestaw Bluetooth, tak samo jak i tutaj, ale jednak dało się pisać es em esy, dało się odebrać telefon, dało się sko-, skorzystać z G P S-a, e, podczas na przykład korzystania z aplikacji Nike. E, co jeszcze? No i możliwości jakby jedynki były znacznie większe i dalej są w sumie. Tutaj mamy znacznie bardziej elegancki ten zegarek. Zajmuje znacznie mniej miejsca, koperta oraz całokształt prezentuje się po prostu świetnie. Oczywiście nie udało się w tej obudowie zmieścić wszystkich tych interfejsów, e, komunikacyjnych, możliwości podłączenia karty i tym podobne. Mimo że S jeden też było, mm, też było wodoszczelnym zegarkiem. Tutaj, jeżeli chodzi o ten zegarek, to to jest takie, że tak powiem, skumulowane moje minusy. Brakuje mi tutaj aplikacji, które bym wykorzystał na co dzień. E, kwestia na przykład o, e, Endomondo, jeżeli chodzi o całkowicie niezależną aplikację. E, no jakoś mi brakuje tej aplikacji. Jest co prawda Nike, jest S-Health, ale Endomondo mi tutaj brakuje. Jest krokomierz, fajnie. Jest czujnik tętna, też fajnie. Ale jednak tego G P S-a brakuje, szczególnie jeżeli chcielibyśmy w tym zegarku sobie pobiegać. Jednakże zwróćmy uwagę, że ten zegarek wygląda klasycznie, więc raczej do biegania no może się nie nadaje. Ale dlaczego by nie? No właśnie, brakuje jednak, e, G P S-a, który rejestrowałby trasę i ogniwa, czyli baterii o wyższej może pojemności albo o znacznie niższym zużyciu prądu. E, zrobiłem taki jeden test. Wyjeżdżałem za granicę, naładowałem do stu procent ten smartwatch, rozłączyłem Bluetooth, Wi-Fi, zmniejszyłem jasność wyświetlacza do trzy w ten sposób, czyli nie był zbyt mocny. Co jeszcze? Zmniejszyłem, zobaczcie, może tak przybliżę, zmniejszyłem tutaj, może ja zostawię jaśniej, żebyście dobrze widzieli, co ja tu robię. Zmniejszyłem czułość w S-Health aplikacji, a może nie czułość, tylko chodzi o mierzenie tętna w ustawieniach. Zmniejszyłem tutaj puls automatycznie do wyłączone. Dzięki temu puls nie był mierzony.
Co dzięki temu uzyskałem? Uzyskałem dzięki temu pięć dni używania tego smartwatcha. Dokładnie było to cztery i pół dnia. W powrocie już na polskiej autostradzie za Rzeszowem zobaczyłem logo Samsunga i urządzenie się wyłączyło. Tak więc idzie na tym zegarku ponad cztery dni zrobić. Jednakże kastrujemy ten zegarek, ten smartwatch maksymalnie, wyłączając wszystkie funkcjonalności, które są niemal, e, no, przydatne po prostu w tym urządzeniu. Tak samo jeżeli chodzi o ustawienie, teraz Wam pokażę. O, właśnie, musiałem też wyłączyć funkcję, która dla mnie jest bardzo istotna w wyświetlaniu, czyli zegar zawsze włączony. Obecnie ta funkcjonalność jest teraz włączona i nie przeszkadza mi to, ponieważ ten zegarek raz na dwie doby wkładam, po prostu kładę na ładowarce i się ładuje. Czasami raz na dobę. Wszystko zależy, jak dużo powiadomień do mnie przychodzi. Raczej normalna osoba ma tych powiadomień znacznie mniej niż ja. Ja mam, ja mam ich naprawdę bardzo dużo, ale to chyba nie musicie długo się zastanawiać, dlaczego tak jest. Ok, co dalej? Wskaźnik, o, sorry, ok, no, powiedziałem i. E, co dalej? Wskaźnik powiadomień też jest włączony. Jasność, podświetlenie ekranu oczywiście było ustawione na piętnaście sekund. Ja lubię mieć ustawienie na trzydzieści sekund. Nie wiem dlaczego, ale tak po prostu lubię. Czcionka domyślna, rozmiar czcionki średnia. I tak to się prezentowało i udało mi się usią-, osiągnąć pięć dni, pięć do-, dób działania tego urządzenia. Jednak nie było to komfortowe, bo był to po prostu smartwatch na ręce, który nic więcej nie robił. Więc równocześnie mogłem kompletnie, e, tego smartwatcha schować do kieszeni albo w ogóle go nie brać ze sobą, bo spojrzałbym na ten zegarek kilkukrotnie po prostu w telefonie czy w samochodzie. W związku z tym, e, no nie było to, to po prostu udało mi się osiągnąć taki wynik, e, przy zastosowaniu zegarka jedynie do tego, żeby móc podejrzeć godzinę. Nic więcej. W związku z tym, e, ewoluować musi produkt w postaci smartwatcha do tego, żeby tydzień czasu wytrzymał przy wszystkich funkcjach włączonych, do których jest stworzony. To jest moje zdanie. Może ktoś się z nim nie zgadzać. Tydzień byłby optymalnym czasem. Przy ekstremalnym, powiedzmy, jakimś używaniu, e, takiego smartwatcha, gdyby na przykład pisać tu es em esy, tak, wiem, śmieszne. Na S jeden pisałem es em esy przeciągając palcem i naprawdę to działało. Ale jeżeli chcielibyśmy taki smartwatch używać i być z niego zadowoleni, wydaje mi się, że akumulator powinien trzymać dłużej. Teraz na przykład, gdy wyjeżdżam gdzieś, wyjeżdżałem, czy to gdzieś tam w góry, czy gdziekolwiek, Taką ładowareczkę trzeba ze sobą zabrać. No szkoda, troszkę szkoda, bo akumulator, jeżeli tu by wytrzymywał z tydzień czasu, a przy wyłączeniu tych różnych funkcji jak Bluetooth, Wi-Fi, e, zmniejszeniu czułości, badania tętna, wtedy na przykład do, nie wiem, dziesięciu dni, to wtedy taki smartwatch byłby według mnie najbardziej optymalnym rozwiązaniem. Jeżeli chodzi teraz o plusy, bo to są takie minusy, do których subiektywnie każdy podejdzie. Ja podchodzę w ten sposób, jedni powiedzą, kurczę człowieku, co ty gadasz? Bez problemu taki zegarek raz na dobę sobie ściągam, czy raz na dwie doby kładę tu, ekstra, ekstra. Zgadzam się z tym. Jednakże ja muszę podpowiadać tutaj argumenty, które zauważyłem, które ja myślę, ja uważam. I tak uważam, że zegarek, jeżeli chodzi o design, jest naprawdę super. Używam go na co dzień, czy to z koszulą, czy to z bluzą, czy to z jakąś, nie wiem, jakąś narzutą, sweterkiem, czy cokolwiek. Naprawdę wygląda bardzo dobrze. Dwa paski do wyboru, to też. Jeżeli chodzi o wytrzymałość paska, jest w porządku i jeszcze to jest ostatni taki drobny minus, bo zaraz przejdę do plusów. Przy ściąganiu tego paska, zobaczcie, bardzo mocno nagina się ta skórka. Bardzo mocno. Przez co, gdy codziennie byśmy ściągali lub co dwa dni, powiedzmy, do spania ten zegarek, to ta skórka pewnie się tutaj zacznie rozpadać. Zobaczcie, jak mocno się musi nagiąć. Widzicie to? Ta skórka. Czyli przypuszczam, że jeżeli teraz miesiąc używałem i jeszcze się nie uszkodziło, jeszcze jest w porządku, tutaj nie ma problemu, przypuszczam, że za kilka miesięcy ta skórka się uszkodzi. Za dwa, trzy. I wtedy albo wymienię na drugą, drugi pasek, ten większy czy mniejszy, jeżeli będzie pasował, albo będzie trzeba kupić inny, więc eksploatacja wzrośnie, jeżeli chodzi o koszta. To jest moje spostrzeżenie względem paska. Co innego, jeżeli ktoś w ogóle nie ściąga zegarka, no to problem pewnie i przez rok nie będzie problemem. Ja ściągałem troszeczkę częściej celowo, żeby sprawdzić po prostu wytrzymałość, bo Was to pewnie interesuje. Więc to jest na drobny minus. Ta szlufka tutaj powinna być troszeczkę dalej. Wydaje mi się, że przynajmniej jeden centymetr. Ta główna, ta druga przesuwająca się jest mniej istotna. Ta jest zbyt blisko. To jest moje zdanie. Ok, teraz jeżeli chodzi o ściąganie smartwatcha, zero problemu, wszystko jest w porządku. Zobaczcie sobie, jak prezentuje się ta skórka po około miesiącu używania. Jeżeli oczywiście napniemy, wygląda ideał. Jeżeli zrobimy tak, to zaczyna się marszczyć. Być może warto jakimś środkiem do skóry tu używać, ale chyba nie o to tutaj chodzi. Jeżeli chodzi o tą tutaj skórkę, też nic się nie rozpada po miesiącu używania, jednak zauważalne są tutaj Miejsca, gdzie prawdopodobnie za niedługo zacznie się coś dziać. Tak myślę, ale czy tak będzie? Nie wiadomo. Jeżeli chodzi o zaczepy, obudowę, że tak powiem, wytrzymałość, rewelacja. Powiem Wam szczerze, że tym zegarkiem niejednokrotnie uderzyłem w coś twardego, w statyw, w jakiś, w biurko, w kant. Myślałem, że rozwaliłem nawet wyświetlacz. O, dzisiaj koniec jednego konkursu na ForumWiedzy będzie w nocy. I jest wytrzymały. Nie można się tutaj jakoś specjalnie do tego przyczepiać. Co dalej? Jeżeli chodzi o samą konstrukcję, jest w porządku, jest chudziutki. Jeżeli, jeżeli chodzi o pokrętło, działa perfekcyjnie. Tu nie ma w ogóle się do czego czepiać. Jeżeli chodzi o te przyciski, zero problemu. Jeżeli chodzi o mikrofon, też zero problemu. OK, Google. Tu jest naprawdę wszystko w porządku, nawet z dalszej odległości. Jednakże brakuje mi tu oczywiście jakiej aplikacji? Google. Teraz mamy tutaj OK Google, nastawiłem sobie e, komunikat, ale do wewnętrznej aplikacji i ona nie jest tak fajna jak właśnie Google. Wolałbym tutaj mieć możliwość zainstalowania po prostu e, menadżera, czyli głosowego używania z Google. Na przykład OK Google i pytać komendami, komendami OK Google, tak jak w smartfonie. Kilka informacji na temat samego interfejsu. Interfejs jest bardzo przejrzysty, bardzo prosty w użytkowaniu. Tutaj jeżeli ktoś miałby się do czegoś czepiać, to nie ma do czego się przyczepić. Chodzi szybciutko, bezproblemowo. Ja, jak widzicie, używam, ponieważ lubię, tej funkcji, która jest w ustawieniach, czyli zegarek zawsze włączony. Większość z Was pewnie to wyłączy, ponieważ zużywa to więcej baterii. Ja jednak lubię, gdy na zegarku mam zawsze wskazanie godziny i bez specjalnego ruchu dłonią w ten sposób. Czujnik ruchu działa tutaj perfekcyjnie. Nie ma się do czego czepiać. Ale jednak ja lubię, żeby tak świecił. Dlatego też e, po części kupiłem Samsunga Galaxy S siedem, ponieważ tam też jest Always on Display, czyli zawsze na ekranie informacja o zegarku. Dla mnie to jest coś ekstra. Ekstra, chociaż kiedyś już nawet w Nokii N osiem to miałem, a potem w większości smartfonów po prostu tej funkcjonalności nie było. Dopiero w S siedem została uruchomiona. Ok. I używam na co dzień. Dobra, jeżeli chodzi o dalsze funkcjonalności, czego tutaj brakuje? Oczywiście jest tam możliwość S M S-ów, czytania, tam jakieś różne, gdzieś tam nie wiem co tam jeszcze, znajomych można szukać, e, pisać, ktoś tu dzwonił, jakiś numer, jakieś biuro obsługi klientów, S-Health.
Aplikacja, która oczywiście nie tylko mierzy nam tętno, ale nas informuje, gdzie, kiedy był ruch, jaka jest nasza aktywność, czy lekka, czy nielekka, kiedy mniej więcej się ruszaliśmy. Te oznaczenia tutaj żółte nam mówią, że tu gdzieś się ruszaliśmy, coś robiliśmy. Jest to według mnie motywujące, szczególnie jak siedzimy w biurze, piszemy, pracujemy, a zegarek mówi, wyskakuje z komunikatem rusz się. <laughs> Powiem Wam, to jest najlepsze. Ok, można robić zrzuty ekranu. A znowu ok powiedziałem. Można robić zrzuty ekranu naszego zegarka. Można liczyć kroki, no w sumie automatycznie liczy. Liczyć tętno. Dodawać sobie tam ile szklanek kawy, herbaty, jakieś ustawienia. Powiem Wam tak, nie wchodzę w te ustawienia, jedynie po prostu zegarek mi czasami mówi rusz się, to wtedy wstaję i idę sobie na chwilę gdzieś. No nie wiem, no po prostu. Taka pierdółka, ale jednak mobilizuje. Czasami się uśmiech pojawi. Jeżeli chodzi o tarczę, czyli coś, kurczę, chyba najbardziej popularnego w zegarku tego typu, to jest możliwość zmiany tarcz. W zwykłym zegarku oczywiście tego nie zrobimy. Co to znaczy możliwość zmiany tarcz? Tarcze zegarka mogą być takie, jak nam się podobają, względem możliwych oczywiście do zaimplementowania, do wystylizowania, jeżeli chodzi o różnego rodzaju funkcje, które mają się prezentować na naszym zegarku. E, czy chcemy na przykład datę, czy chcemy kroki tu, czy może na odwrót, jeżeli chodzi o baterię. Zobaczcie, o co tutaj w tym chodzi. Wchodzimy sobie w ustawienia, ciach, wyświetlacz i tarcze. Mamy tu już, ja mam akurat tu zainstalowanych trochę tych tarcz, jak widzicie, ile kropek, tyle tarcz. Przekręćmy sobie troszeczkę, tu jest nowoczesna, ja akurat tej używam. Mogą być jakieś bardziej zaawansowane. Ściągamy za darmo lub płatnie. To zależy oczywiście, jaką wybierzemy. Tak więc wybieramy sobie jakąś inną tarczę. Dla testu można też oczywiście dobrać sobie jakąś inną, specjalną. Ta jest chyba najbardziej popularna w reklamach przynajmniej. Każdy dobiera jaką chce, można sobie tutaj więcej tarcz pobrać. I jeżeli już mamy jakąś tarczę naszą ulubioną, możemy też przesuwać w ten sposób, nie musimy kółkiem kręcić. Możemy sobie ją wystylizować tu naciskając guziczek. Co to znaczy wystylizować? Ustalić takie parametry jak tarcza. Na przykład tu mamy zawsze taki suwak, który nam mówi, ile mamy możliwych tarcz. Zobaczcie. Taka tarcza, taka, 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 taka. Mówimy o tym samym jednym stylu, tylko o różnych tarczach. O taka. Możemy tutaj zmienić sobie o ciach. Wskazówki teraz zobaczcie, nawet wskazówki można zmieniać. Według naszego widzimisię. Tu akurat mamy kilka do wyboru. Jak sami widzicie. Tu mamy następną rzecz. <clears throat> Baterię.
Możemy ustawić, żeby w tym miejscu u góry, w tym kółeczku, była pogoda, powiadomienia, skróty aplikacji, zegar światowy, alarm, kroki, kroki, prędkość kroków, puls i tak dalej. Następnie dolna część, <clears throat> dokładnie to samo. Tak więc jak widzicie, jest tutaj troszeczkę tego, jeszcze jest oczywiście tu data. Możemy sobie ustawić tak lub tak, czyli że nie ma nic. I w każdym z tych zegarków, jakie mamy tam tarcze do wyboru, jest mnogość tutaj ustawień według naszych preferencji. No, tu sobie zmieńmy. O, na przykład tak. Dobra, tak więc tarcze to tylko tarcze. Pomagają, że tak powiem, zmienić, dostosować zegarek do naszych potrzeb. Jak widzicie. A jak tam chcemy. Jest sporo aplikacji, które możemy sobie doinstalować do tego zegarka. Różnego rodzaju jakieś aplikacje, takie dodatkowe, które powiem Wam szczerze, że po tygodniu użytkowania tego zegarka kompletnie już nie wchodzę tutaj w żadne aplikacje. Bloombergi, C N N, E S P N i tym podobne. Coś tam poinstalowałem na początku, żeby testować, ale powiem Wam szczerze, z niczego kompletnie tu już nie korzystam. Raz, no kalkulator tam czasami, tu jeszcze ta opcja o zainstalowania nawigatora z, z Nokii, czyli Here. To jeszcze jako tako tam wykorzystałem, tu jakąś latarkę zainstalowałem, tu coś, jakieś powiadomienia z Twittera. Ale powiem Wam szczerze, kompletnie z tego nie korzystam. Jedną opcję tu jeszcze zainstalowałem, kontrolowanie aparatu, ale też z tego, powiem Wam szczerze, nie korzystam. Tak więc muszę Wam powiedzieć jasno, że aplikacje nie są tu potrzebne jakoś tak szczególnie, no chyba że ktoś czegoś potrzebuje. Tak więc jest sobie interfejs, jest fajny, można obsługiwać sobie kółeczkiem, można sobie tak przesuwać według potrzeb, jak widzicie. I wszystko działa naprawdę dobrze, ale jakoś przy moim użytkowaniu, mimo że jestem gadżeciarzem, ten zegarek jakoś nie spowodował, że nie wiem, siedzę i się tu czymś bawię. Tu nie ma się czymś bawić. Powiadomienia. O, teraz kolejna zaleta tego urządzenia akurat są powiadomienia. To jest bardzo ważne, że mamy tutaj wibracje. Czyli zauważcie, co mnie najbardziej się tutaj spodobało, co codziennie wykorzystuję. Na przykład, gdy rano trzeba wstać, ustawimy sobie zegarek, alarm w naszym zegarku i on rano leży zwykle gdzieś tam pół kilometra od nas, gdzieś na półce. I rano dzyndzoli A my myślimy, kurwa, zamknij się. Czyli nie chce nam się kompletnie do tego zegarka, do tego e, naszego smartfona wstać. Mając smartwatcha, którego trzymamy, na, o, znaczy mamy na dłoni, nie ściągnęliśmy na noc, albo jest gdzieś obok, może, mogliśmy ściągnąć, ale gdy mamy go na dłoni, to ten smartwatch nas wibracją pobudza. I wystarczy, że alarm sobie pyk, wyłączymy. Tak samo terminarz pyk, wyłączymy, przesuniemy palcem. I tyle. Dla mnie jest to ogromna zaleta. Czy coś jeszcze, jeżeli chodzi o to urządzenie? Wygląda świetnie, działa świetnie, bateria jest średnia, mógłbym powiedzieć kiepska. Ja chyba w większości smart, e, smartwatchów, no chyba że jakiś jest, nie wiem, czarno-biały i niewiele tam prezentuje, to wtedy oczywiście więcej może e, prezentować, e, jeżeli chodzi o parametry techniczne akumulatora. Jak ładować to urządzenie? Bardzo prosto, ładowarka jest w porządku. Szkoda tylko, że przy okazji nie jest troszeczkę większa, żeby mogła ładować smartfona, żebyśmy mogli na przykład S siedem sobie położyć i też naładować. Ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Wystarczy przyłożyć, lampeczka nam się tutaj świeci i po chwili wskakuje w taki ekranik, który informuje nas o ładowaniu. Zobaczcie, bierzemy zegarek, kładziemy, on się tak przykleja mniej więcej, ponieważ magnetycznie łączy się tutaj i pokazuje nam procent ładowania. Szybko się ładuje. Myślę, że ten akumulatorek, który tam jest wbudowany, to chyba z godzinkę już jest naładowany, czy jakoś tak. Dosyć szybko, tu naprawdę nie ma z tym problemu. Tylko jednak trzeba dosyć często to podłączać i to jest, i to jest minus, i to jest minus tego urządzenia. Ale coś za coś. Jeżeli chcemy mieć zegarek, który będzie nam pokazywał godzinę przez kilka lat, to kupujemy oczywiście zegarek, no nie smartwatch, tylko inny. Smartwatcha kupujemy wtedy, kiedy chcemy wykorzystać do czegoś więcej. I ten smartwatch Samsunga Gear S dwa prezentuje nam możliwości na coś więcej przy zachowaniu klasycznego wyglądu. Ta wersja Classic prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Bardzo dobrze mi się używa tego zegarka i jestem z niego zadowolony. Takie jest moje zdanie. Być może niebawem sprezentuję go komuś albo, e, bo oczywiście prawdopodobnie za niedługo trafią do mnie kolejne gadżety i trudno nosić ileś zegarków, a ewoluują cały czas urządzenia. Być może nawet w konkursie na forum wiedzy kropka p l będzie do wygrania. Ale nie obiecuję na razie. Na razie trochę nawigacji Wam porozdaję, rejestratorów i innych rzeczy. Ten zegarek koszt ponad tysiąc złotych. Czy wart jest swojej ceny? Oczywiście, że tak, ale tylko w sytuacji, kiedy ktoś takiego urządzenia potrzebuje.
Tylko i wyłącznie. Jeżeli ktoś zastanawia się nad zakupem takiego urządzenia i ma jakieś wygórowane wymagania, to to urządzenie może zawieść. Nie mamy tutaj także czujnika naświetlenia słońcem, tak jak było w S jeden, czyli czujnik U V, który informuje nas zbyt mocne słońce i tym podobne. Jest sporo ograniczeń w stosunku do jedynki, ale są też zalety. Jest mniejszy. No i jak podsumować taki zegarek? Czy warto kupić? Tak, ale musimy być świadomi możliwości tego zegarka i ograniczeń. A jeżeli będziemy ich świadomi, to będziemy zadowoleni z zakupu. Sporo osób kupuje tego typu gadżety, myśląc, że nie wiem, co w tym zegarku można robić. Eee, nie wiem, przejmować kontrolę nad innym komputerem za pomocą aplikacji TeamViewer. Nie. Za pomocą tego zegarka na systemie operacyjnym Tizen od Samsunga zrobimy tylko tyle, ile, ile umożliwiają nam aplikacje do ściągnięcia na ten system. Wydaje mi się, że tutaj jeszcze naprawdę sporo programiści, firmy programistyczne musieliby popracować nad tego typu aplikacjami do tego typu urządzeń na systemie Tizen. System musiałby się trochę rozrosnąć, musiałby być bardziej dostępny. E, wydaje mi się, że aplikacji jest jeszcze trochę mało. Ale jeżeli chodzi o normalne wykorzystanie, takie właśnie powiadomienia, zobaczyć, kto dzwoni, odebrać, ale i tak oczywiście musimy wziąć smartfona z kieszeni, to ten zegarek się sprawdza na co dzień rewelacyjnie i dla mnie jest świetnym kompanem. Ale nie wymagam zbyt wiele od tego zegarka. Czy ja kupiłbym ten zegarek idąc do sklepu dla siebie? Nie, nie kupiłbym tego zegarka, uczciwie mówię Wam, dla siebie, za te pieniążki, które tutaj mamy, tysiąc trzysta złotych, bo nie jest on dla mnie priorytetem. Ja bardzo często muszę mieć dłonie wolne, chociaż przyzwyczaiłem się do niego, nie, przy-, nie powiem, nawet możecie zobaczyć tutaj, opalałem się ostatnio minimalnie, jest takie kółko. No ale wydaje mi się, że on ze względu na baterię, brak tego tygodnia bez ładowania przy wszystkich interfejsach jest dla mnie mniej przydatny niż urządzenie, gdyby ten tydzień miało. Wtedy nie musiałbym się zastanawiać nad ładowareczką, mimo że jest bardzo wygodna. Można ją schować do torby, nie ma problemu. Podłączyć dowolną ładowarkę, nie tylko tą w komplecie. Mamy tutaj złącze U S B mikro, zobaczcie. Tą ładowarkę można wykorzystać też do ładowania smartfona. Oczywiście znacznie mniejszym natężeniem prądu. No i chyba tyle. Takie są moje spostrzeżenia na plus, na minus. Jest to urządzenie kontrowersyjne. Jest świetny design, jest świetne urządzenie, ale jeszcze mu brakuje kilku cech, które powinno to urządzenie nabyć, aby było warte swojej ceny. To jest moje zdanie. Samsung idzie idealnie do przodu w ewolucji smartwatchy. Jestem przekonany, że kolejne smartwatche będą lepsze.
Ale znowu będzie tak, że coś będzie lepsze, a coś zostało ucięte. Tak samo jak w różnego rodzaju smartfonach lub też e, smartwatchach, jak już widać. Na przykład w jedynce były dodatkowe funkcje, teraz ich nie ma. Oczywiście jest, jest to też kwestia zamknięcia obudowy kompletnie, czyli nie mamy tu nic, co się wysuwa, żadnych zatyczek z gumowymi e, końcóweczkami. Coś za coś. No trudno. Ja uważam, że ten zegarek jest świetny, jest wart, jest wart swej ceny, ale dla ludzi, którzy są świadomi jego ograniczeń oraz możliwości. Czy coś jeszcze? Szczerze oczekuję kolejnych wersji, jeżeli chodzi o design, mogą być podobne, kolejnych wersji, tak żebym mógł tutaj kartę SIM wsadzić i żeby tydzień wytrzymywał z włączoną kartą SIM i G P S-em. Jeżeli byłby smartwatch tego typu Samsunga, właśnie z tymi dwoma cechami, które są dla mnie dosyć istotne, byłbym naprawdę happy. I mam nadzieję, że doczekam takiego smartwatcha od strony Samsunga. I czy będę dalej używał tego smartwatcha? Pewnie tak. Jestem z niego zadowolony, ale czekam na kolejne różnych innych producentów oczywiście do testów i tak samo jeżeli chodzi o Samsunga, który wydał ostatnio Gear dwa, z tego co zauważyłem, Gear Fit dwa, który ma G P S-a. Ciekaw jestem, jak z baterią w tym urządzeniu. Zobaczymy. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że te słowa komuś się przydadzą. Tak samo te na minus, tak samo te na plus. Jak zwykle uczciwie podchodzę do sprawy, nie prezentując tu niczego na plus względem producenta. Najważniejsze, żebyście otrzymali rzetelne informacje. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania względem tego produktu, uczciwie pytajcie, uczciwie odpowiem. Minusy, plusy chyba wszystkie wymieniłem. A jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, pytajcie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Subskrybujcie kanał, zostawcie lajka. Możecie też dać dislike'a, jak tam sobie chcecie. Skomentujcie film. Jak macie pytania, pytajcie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć Wam!